Dzień dobry, a oto drugi serwer, no, sorki, drugi odcinek y, z serwera Deathrun Minecraft. Y, I P podam w opisie, niestety zapomniałem tego zrobić y, wcześniej. I wcześniej w ogóle zapomniałem też powiedzieć, y, jakie tu są fajne mapy. Nagrywam w tym samym dniu, ale ogólnie Mm, prawie nic się nie zmieniło, oprócz tego, że jest trochę więcej graczy. Teraz wchodzę na orgle. Ogólnie nie, sorki, to nie ta mapka. Mm. E, chodziło mi... E, zaraz zresztą się przyjrzyjmy. E, chodziło mi o Skyline. O, przypomniało mi się. O Skyline mi chodziło. Teraz e, właśnie... O, patrzcie. E, Dla mnie jest to raczej lepiej. O, teraz nam się trafił jakiś debilny aktywator, który zapomniał, że on ma klikać wtedy, kiedy trzeba. E, no właśnie. Zresztą nieważne, ale spoko. Tak oto niestety spadłem. Ten filmik będzie trochę dłuższy niż tamte, ale nie będę przesadzał, no bo niestety nie mam zbytnio czasu, już muszę kończyć. A jeszcze dużo spraw niezałatwionych. No, ogólnie w sumie mało mam spraw niezałatwionych, oprócz odrabiania lekcji. No tam, wszystko jest mało ważne. W, w każdym razie teraz yy, zobaczymy, gdzie można się bić. Z ciekawości. Nie, nie można się. A w sumie nawet nie wiedziałem. Yy, Okej, znowu skaczemy. Nawet się ciekawie, yy, jaki jest stop czas. Yy, dwanaście sekund. dwanaście sekund to ja miałem tam, gdzie spadłem. Każdy to widział wtedy. Pamiętacie? No, uwieczniłem tę chwilę, gdy nie potrafiłem przeskoczyć. O, właśnie tutaj. dwanaście sekund to ja miałem, jak tutaj byłem. Yy, no, niestety yy, nie ma zbrojki dla mnie. Jak widać, piszę. Yy, tutaj. Ale to już coś innego. Yy, o, no i teraz ja jestem aktywatorem. Torem. Aktywatorem. Yy, no, a czasem mam takiego. Nie wiem, co to jest. Dobra, ja chcę, żeby mnie zabili, bo ja nie lubię być aktywatorem. No chodź, zabij mnie. No, a ten to dostał zbrojkę. Ciekawe za co.
Chyba za karkołomne przejście parkura. Hie, hie, hie. Nie. No, niestety. Yy, pogorszyło się trochę, prawie spadłem. No, niestety, patrzcie, jakie ja mam lagi. Ja widzę, że yy, teraz mam aktualnie dwa, yy, dziesięć F P S-ów, no to wiecie. Mm. O, patrzcie. Mm. Tak z ciekawości. Mm. Widzimy w ogóle, gdzie są inne parkury. Tam, gdzie jest to białe, to jest pewnie Arctic, tak podejrzewam. Zapatrzyłem się troszkę na mapkę. Ym, ustawię sobie tutaj waypointa, tak dla żartów, żeby było śmiesznie. Yy, jakby to nazwać? Nie wiem. Yy, poczekalnia. Nie wiem, coś takiego. Yy, to jak będziemy na innym parkurze, to zobaczymy. Będzie fajnie, co nie? Mm, no, oczywiście ja już na pierwszym spadłem. Yy, po prostu przepięknie jest. Dobra, poczekamy teraz. Yy, już za chwilę zabiją tego aktywatora. No, oczywiście nikt nie dostał miecza z nich. Mm, o, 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 idź. Widzę, kurde, już jak się biją, no. Yy, ej, nie mam X-raya, kurde, jakie mam lagi jakieś. Mm. No, cztery osoby to już, pięć osób to na pewno ją zabiją. No nie? No nie, no, czemu ona tak ucieka? Czekamy jeszcze chwilę. Yy... No, teraz to już ją muszą zabić. O, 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 i za chwilę. Jeszcze tylko chwila. No nie, muszę... A nie, je, je, je. Już, na szczęście zabili ją. Nikt nie chciał, żeby ona żyła. Przecież widzieliście, ile osób ją próbowało zabić. Oni jej nie lubią najwyraźniej. Co nie? Co nie? No widzimy teraz, jak oni jej nienawidzą. Kurde. Ja teraz tego Konrada przy mega lagach zabiję jakoś chyba. Yy, a może jednak nie. Zaraz się dowiemy. Nie, nie zabiję go. Nie ma, nie ma nic. Nie ma bata, nie ma bata, ja go nie zabiję. On mnie zabije zaraz. A jednak chyba, tak? Zabiję go? Nie. Brak graczy, restart rundy. Spoko.
No, widzicie, teraz oczywiście spadłem. Mm, ja nie lubię takich momentów, gdy się muszę bić na łapki. To jest takie wnerwiające. Poczekajcie chwilkę, ja coś zobaczę. Mm, no bo widzimy, tak. Yy, nieważne w sumie. Mm, ja jeszcze tylko z... w sumie nawet nic nie będę patrzył. Biegniemy już. No. Szczerze mówiąc, nie mam co, nic do gadania, a więc będę biegał. Będę biegał, a gdy nic nie powiem, nie wnerwiajcie się. Yy, no bo w końcu każdy ma prawo nie mówić. Nie, dobra, z tym to przegiąłem. Yy, jak nagrywam, to powinienem mówić, a więc ja nie mam prawa. Mm. O, oczywiście, u mnie już pada, już pada, już. No nie, pewnie. A co to? A co to dla mnie? No nie, tak, niech se pada. Każdy ma to gdzieś. A niech se pada. Mm. Tak, oczywiście. A, zabiłem aktywatora. Ja go zabiłem. A nie nikt inny. Tylko ja sam, Hubertulus. No właśnie, przepraszam za moją nazwę, taka trochę dziecinna. Yy, zaraz się dowiemy, czy dostaniemy zbrojkę, czy też nie. A, dobra. Pomożemy temu siekowi. Zabijemy Konrada, dada. A, bo tu trzeba sieko zabić. Spoko. Prr, tr, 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 Dobra, y, łop, łop, kurdes. Mm, a było tak ładnie. Y, no niestety mam mega lagi, wiecie co, ja sobie y, postaram. Grafika, y, spoko. Um, brightness, um, max F P S-y. O, już trochę mniejsze lagi mam. Już mi dochodzi do pięćdziesięciu F P S-ów. No, już jest dobrze. Teraz to mogę skakać. Um, no, w każdym razie teraz mam... O, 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 widzimy ich. Jezu, znowu coś się dzieje takiego. Łop, łop, łop. O, jak ja wystartowałem, to już zaczyna się lagować. No, jak zwykle. A ciekawe, co będzie, jak zmienię F P S-y na... O, prawie zero F P S-ów było.
Ja nie wiem, czy ja nadal nie mam na zero F P S-ów. Zaraz zobaczymy. Nie, mam na max F P S. Mm, ciekawe. A, y, czemu tak ciągle gram na Arctic, Orgl i w ogóle, co nie? Y, gram na takich mapkach. O, no właśnie, o, według mnie one są najlepsze, no nie? No bo jakżeżby inaczej mm, mówić, gdyż one są takie zajebiste. Co nie? Kurwa. Kurwa mać ciać. Kurwa mać ciać. Kurwa mać ciać. Kurwa mać ciać. Kurwa ciać. Kurwa ciać. Kurwa mać ciać.